Ahoj, witam wszystkich na moim skromnym kanale o kruchej filozofii teologii, czyli co Leczo w trawie piszczy, i zapraszam na piąty odcinek cyklu Teologia krótkie logia, w którym po raz drugi pochylę się nad tematem Nowy Testament o boskości Pana Jezusa. Temat ten należy podzielić na dwie części. Wypowiedzi Pana Jezusa na temat własnej osoby oraz wypowiedzi autorów Nowego Testamentu na temat boskości osoby Pana Jezusa, które są jednocześnie świadectwem wiary pierwszego pokolenia chrześcijan. Zatem Nowy Testament o boskości Pana Jezusa, część druga, wypowiedzi autorów Nowego Testamentu. Przyjrzyjmy się zatem wypowiedziom autorów Nowego Testamentu na temat osoby Jezusa, na temat Jego boskości. Otóż w pewnym momencie święty Paweł mówi, że nikt bez pomocy Ducha Świętego nie może wyznać, że Panem jest Jezus. My w Polsce mamy ten zwrot Pan, taki grzecznościowy, pan dyrektor, pan kierownik, pan kierowca i tak dalej. Tymczasem tu chodzi o słowo Kyrios. W Septuagincie, w wielu manuskryptach, choć nie we wszystkich, słowo Kyrios jest w miejscu, gdzie w Biblii hebrajskiej, a Septuaginta jest tłumaczeniem Biblii hebrajskiej na grekę, więc jest Kyrios w tym miejscu, gdzie w Biblii hebrajskiej jest imię Boga Jestem, tetragram tak zwany. A więc mówi święty Paweł wielokrotnie Pan Jezus, czyli mówi Bóg Jezus. To był wykształcony faryzeusz, zdawał sobie sprawę na pewno z tego. A trzeba wiedzieć, że Biblią chrześcijan i diaspory była właśnie Septuaginta. Inne tytuły czy zwroty, które odnoszą się w Starym Testamencie do Pana Boga, możemy znaleźć w Ewangeliach, listach Pawła, Apokalipsie. Na przykład zwrot Pan chwały. Czytamy w pierwszym liście do Koryntian. Lecz głosimy tajemnicę mądrości Bożej, mądrość ukrytą, tę, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej, tę, której nie pojął żaden władców z tego świata. Gdyby ją bowiem pojęli, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. No chodzi oczywiście o Pana Jezusa, ukrzyżowaliby Pana chwały. No ale w psalmie tak czytamy. Bramy podniesie swe szczyty, uniesie się prastare podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Pan zastępów, ten jest Królem chwały. Czyli Bóg. W liście do Rzymian. Każdy bowiem, kto wzywa imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Z kontekstu wiadomo, że chodzi o Pana Jezusa. Prorok Joel mówi, każdy jednak, który wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony, bo na górze Synaj i w Jeruzalem będzie wybawienie, jak przepowiedział Pan i tak dalej. No imienia Pańskiego, ten zwrot tyczy się Pana Jezusa. Dalej, Przygotujcie drogę Panu. W Ewangelii Marka tak czytamy. Chodzi o wystąpienie Jana Chrzciciela. Jak jest napisano proroka Izajasza, oto ja posyłam wysłańca mego przed tobą, on przygotuje drogę twoją. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, Jemu prostujcie ścieżki. Księga Izajasza. Głos się rozlega. Drogę dla Pana przygotujcie na pustyni. Wyrównajcie na pustkowiu gościniec naszemu Bogu. Apokalipsa powiada. Jam jest alfa i omega, pierwszy, ostatni, początek i koniec. Księga Izajasza. Tak mówi Pan, Król Izraela i Odkupiciel jego, Pan zastępów. Jestem pierwszy i ja ostatni i nie ma poza mną Boga. No wyraźnie widać, nie trzeba komentarza. W liście do Filipian. Dlatego też Bóg nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, jemu, czyli Jezusowi, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano, istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. Księga Izajasza. Przysięgam na siebie samego, z moich ust wychodzi sprawiedliwość, słowo nieodwołalne. Tak, przede mną się zegnie wszelkie kolano i wszelki język na mnie przysięgać będzie. No, święty Paweł był faryzeuszem, w jego ustach, no w liście do Filipian nie jest to przypadek, że stosuje zwrot każde kolano, czy wszelkie kolano, które w księdze Izajasza odnosi się do Boga, on je odnosi do Pana Jezusa. Całe serie są w liście do Hebrajczyków, do którego bowiem z aniołów powiedział kiedykolwiek: Ty jesteś moim synem, jam ciebie dziś zrodził. I znów, ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Skoro zaś znowu wprowadził pierworodnego na świat, powie, niech mu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży. Do aniołów zaś powie, aniołów swych czyni wichrami, sługi swe płomieniami ognia. Do syna zaś, tron Twój Boże na wieki wieków, berło sprawiedliwości, berłem królestwa Twego. Umiłowałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś nieprawość, dlatego namaściłem Cię, Boże, Bóg Twój olejkiem radości bardziej niż Twych towarzyszy. Oraz Tyś, Panie, na początku osadził ziemię, dziełem też rąk Twoich są niebiosa. One przeminą, ale Ty zostaniesz i wszystko jak szata się zestarzeje. I jak płaszcz się zwiniesz, jak odzienie i odmienią się. Ty zaś jesteś ten sam, a Twoja lata się nie skończą. Do któregoś z aniołów kiedykolwiek powiedział: siądź po mojej prawicy, aż położę nieprzyjaciół Twoich jako podnóżek Twoich stóp. Czyż nie są oni wszyscy duchami przeznaczonymi do usług, posłanymi na pomoc tym, którzy mają posiąść zbawienie? To jest bardzo gęsty tekst teologiczny. Zachęcam, żeby otworzyć Biblię i przeczytać komentarz do tego tekstu. No ale tu jest taka polemika z tym, że może Pan Jezus był najdoskonalszym aniołem. No i autor listu do Hebrajczyków powiada, że no tak sądzić nie można. No którego aniołów powiedział: siądź po mojej prawicy? Aniołowie są duchami przeznaczonymi do posług, natomiast Syn Boży nie.
Tron Twój, Boże, mówi do Syna, trwa na wieki. No ten tekst jednoznacznie stwierdza bóstwo Pana Jezusa. To znaczy wiarę w bóstwo Pana Jezusa, autora tego listu, no i adresatów. Nowy Testament odnosi do Pana Jezusa boskie przymioty, na przykład wszechmoc. Tak czytamy. Nasza bowiem ojczyzna jest w niebie. Stamtąd też jako Zbawcy wyczekujemy Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobne do swego chwalebnego ciała, tą potęgą, jaką może on także wszystko, co jest, sobie podporządkować. No to Bóg ma taką potęgę, że wszystko, co jest, może sobie podporządkować. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. Jezus jest na tej samej płaszczyźnie, że tak powiem, postawiony co Bóg Ojciec. Niezmienność. Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam także na wieki. No Bóg jest niezmienny. Wszechobecność. Uczcie się zachowywać wszystko, co wam przekazałem. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Wszechobecność w sensie w czasie. Tak jak Bóg. Bo gdzie są dwa albo trzej zebrani w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Odwieczność. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem Twoje dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, zanim świat powstał. No i tekst, który czytałem z Jana, ale rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. A więc odwieczność. Nowy Testament przypisuje Panu Jezusowi dzieła, które są właściwe Bogu, na przykład stworzenie i podtrzymywanie świata w istnieniu. Oto przykłady. Na początku było Słowo, a Słowo było Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. On jest obrazem, czyli Chrystus, Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Czyli wszystko jest przez Jezusa i dla Jezusa stworzone. No to Bóg jest stworzycielem i celem stworzenia. List do Hebrajczyków. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców naszych przez proroków, a w tych ostatecznych dniach Przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy. Przez Niego też stworzył wszechświat. Ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały, odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swojej potęgi. A dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Więc Pan Jezus podtrzymuje wszystko słowem swojej potęgi. Pan Bóg podtrzymuje świat w istnieniu. Sądzenie świata, wskrzeszanie umarłych. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, bo każdy otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w ciele, złe lub dobre. Bóg sądzi świat. U Jana. Podobnie jak Ojciec ma życie w sobie, tak również dał Synowi mieć życie w sobie samym. Przekazał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się temu. Nadchodzi bowiem godzina, w której wszyscy, którzy spoczywają w grobach, usłyszą głos Jego. A ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie życia, a ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie potępienia. Posyłanie Ducha Świętego. Jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, pocieszyciel nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, poślę go do was. W innym miejscu czytamy w Nowym Testamencie, że to Bóg Ojciec posyła Ducha. A więc znowu Pan Jezus mówi się tutaj, że Pan Jezus jest równy w godności Bogu Ojcu. Uświęcanie ludu Bożego. No Bóg uświęca swój lud. Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy słowo. No i są teksty, gdzie Nowy Testament wprost nazywa Pana Jezusa Bogiem. Zabiliście dawcę życia, ale Bóg wskrzesił go z martwych, czego my jesteśmy świadkami. No, dawcą życia, stwórcą jest Bóg. Na początku było Słowo, a Słowo było Boga i Bogiem było Słowo. Do nich należeli praojcowie, z nich również jest Chrystus według ciała, który jest ponad wszystkim Bóg, błogosławiony na wieki. Amen. W liście do Tytusa. Ukazała się bowiem łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekłszy się z bezbożności i żądz światowych, rozumnie, sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić sobie lud wybrany na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa.
Jan. Odpowiedzieli mu Żydzi: nie chcemy cię kamienować za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty będąc człowiekiem uważasz siebie za Boga. W nim bowiem mieszka cała pełnia bóstwa na sposób ciała. Jezusie. Pierwszy list Jana. Wiemy także, że Syn Boży przyszedł i obdarzył nas zdolnością rozumu, abyśmy poznawali prawdziwego. Jesteśmy w prawdziwym Bogu, w Synu Jego Jezusie Chrystusie. On zaś jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Dzieci, strzeżcie się fałszywych bogów. I na koniec wyznanie niewiernego Tomasza. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź już niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Więc jakby stwierdził więcej, niż się spodziewał. Bo wpierw, gdy mówili mu uczniowie, że widzieli Pana Jezusa po zmartwychwstaniu, nie wierzył. Bo jak go nie dotknę, nie uwierzę. On się ukazuje, dotyka go i wyznaje jego bóstwo. Wydaje mi się, że centralna prawda chrześcijaństwa, iż Jezus z Nazaretu był prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, jakoś wciąż nie jest w pełni odkryta. Wciąż wymaga refleksji, pogłębienia. No bo cóż to znaczy, że mogłem własnego Stwórcę zaprosić na kawę, albo przegadać z nim całą noc, jak uczynił to Nikodem, o czym czytamy na kartach Ewangelii. No, okres Bożego Narodzenia zwłaszcza, ale każdy czas jest dobry do tego, by podjąć refleksję rzetelną nad tą chrześcijańską prawdą. Święta Bożego Narodzenia mają fajną taką i piękną oprawę sentymentalną, ale mi się wydaje, że czasami ta oprawa jakby nam przesłania centralny czy główny sens tych świąt, Boże Narodzenie, że między nami był nasz Stwórca. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa owa teza, iż Jezus z Nazaretu był Bogiem i człowiekiem, była szeroko dyskutowana i niekiedy bardzo namiętnie. Rozstrzygnięcia, które tu proponowano, nie zawsze były zgodne z przesłaniem Ewangelii. Następne filmiki poświęcę dyskusjom chrystologicznym pierwszych wieków i rozstrzygnięciom soborów tyczących osoby Jezusa z Nazaretu. Życzę wszystkiego dobrego. Ahoj!